Testujemy podobno obrzydliwą chorwacką cedevitę. Mamy cztery smaki i obawiam się, że to będzie nie do picia. Dobra, to się najpierw... O, udało ci się! To czekajcie, teraz ja próbuję, bo to trzeba tak kliknąć, żeby wpadło.
No.
O! Udało się. To dla mojej siostry, proszę.
Trzeba pomieszać, mieszamy, mieszamy, mieszu, mieszu, mieszany, mieszany i odkręcamy.
Mieszu, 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 mieszu. Już się boję. Ja mam mango ananas. Dobra. Ej, dobre to. Bardzo dobre.
Smakuje jak rozpuszczona witamina C w tabletce.
Moim zdaniem lepiej. Pyszny. Mango ananas, zarąbisty. Lecimy dalej, daj mi spróbować, ty spróbuj to.
Moje obrzydliwe.
Twoje obrzydliwe? Czyli ta najpopularniejsza pomarańczowa obrzydliwa. Zaraz spróbujemy.
Jak tabletka.
Jaka to...
Ej, to też pyszne.
Jak mm,
Jaka rozpuszczalna.
Niebie...
so, so, sok pomarańczowy rozcieńczony z wodą.
Niebieskie to... Niebieskie też bardzo dobre jak dla mnie.
To nie jest, ten ananas nie jest taki zły, ale też takie.
Ble. O Jezu, to najgorsze.
Mm. Pomarańczowe najgorsze moim zdaniem.
Ble.
Dobra, jeszcze cytryna została. Chcesz Iza otworzyć sobie jeszcze jeden?
Pokaż, Kamil. Nie, pokaż to, to różowe. Nie, to chyba, to chyba to pomarańczowe jednak lepsze było.
Nie, i mojej siostrze żadne nie smakuje. <laughs> Dla mnie różowe najlepsze. Mm. Mm. No, chociaż nie jest takie złe. Nie wiem, ja lubię chyba takie rzeczy.
Nie, wszystkie złe, moim zdaniem naj, najmniej gorsze jest to pomarańczowe.
Ty lubisz po prostu sztuczne, sztuczne napoje.
Dobra, Iza, daj mi ten różowy. O!
Oceniam dwa na dziesięć.
Ja też.
Oceniam ten najlepiej. siedem na dziesięć. sześć na dziesięć. Ten pomarańczowy i ten, no tak pięć na dziesięć. Mi wszystkie smakowały, ja mogę wszystko wypić. Nie wiem, o co chodzi, że to jest niby obrzydliwe.
Mi się nie podobało.
Dziękujemy za test, polecamy. Ja polecam, inni nie polecają. Musicie sami spróbować.